Jurand Lisiecki po świetnym zwycięstwie na Ragnarok M M A jeden, gratuluję tego zwycięstwa. No i powrót na ścieżkę zwycięstw przede wszystkim po pierwszej e, przegranej, więc rozumiem, że tamta porażka wiele ciebie nauczyła.
Tak, każda walka wiele uczy, tym bardziej te przegrane, więcej się wyciąga z tych przegranych niż ten, nawet jeżeli to moja walka na tym M jeden trwała te czterdzieści sekund, to i tak dużo wyciągnięte, że jednak tą głową, tą głową można dużo zdziałać i jak ona zaważy, to później wszystko się sypie, nie?
Marcin taki pojętny e, zawodnik w stójce, a nawet w parterze chyba jeszcze bardziej mi się wydaje. Cały czas się kręcił.
No, purpurowy pas, widziałem jego poprzednie walki, wiedziałem, że dobrze się kręci, ale też wiedziałem, że nie utrzymuje pozycji, że będzie się dużo kręcił. Dlatego stwierdziłem, że po prostu będę bił z góry, nie będę z nim tam w jakieś grapplingowe rzeczy wchodził, tylko głównie e, ground and pound, uderzanie z góry i kontrolowanie pozycji.
A powiedz, czemu wybrałeś Ragnarok M M A jeden, a nie Slugfest, który jest e, pod koniec miesiąca?
E, z trenerem, również moim menadżerem Łukaszem Bosackim, stwierdziliśmy, że teraz trzeba trochę troszeczkę odbić, pójść w innym kierunku. M jeden było gdzieś, teraz Ragnarok tutaj. Mam nadzieję, że kolejna gala też będę mógł tutaj zawalczyć, że federacja się rozwinie, a na Slugfest zawsze można wrócić, że tak powiem, nie?
A M jeden to był jednorazowy strzał, czy jeszcze tam będziesz walczył?
Eee, niestety jednorazowy strzał miała być furtką, nie udało się. Robię dalej to dla siebie, robię to dalej z przyjemnością, a nie, że tak powiem, jakby się chciało dla pieniędzy, dlatego jest fajnie, wygrała.
To, to do następnego wyzwania, gratuluję.
Bardzo dziękuję, powodzenia.
Dzięki.